Bardzo dobrze czułam się przygotowana jeszcze do momentu przed samiutką kontuzją, co wykluczyło mnie niestety ze wszystkich startów na 800 metrów, które były planowane w tym roku. I no, nic mi nie pozostało niż to, żeby walczyć o jak najlepszy wynik w sezonie i chciałam się też bardzo jakby przetrzeć, rozpalić wrotki, że tak powiem. Dlatego dzisiaj no, zapadła decyzja o tym, że pobiegnę troszeczkę mocniej niż normalnie tradycyjnie się biega biegi eliminacyjne. No, podczas biegu widziałam już, że nie będzie nic z dobrego wyniku, więc chciałam to już po prostu poprowadzić do końca tak przyzwoicie, więc to 2:05 nie jest takim złym wynikiem, chociaż wiadomo, że chciałam troszeczkę szybciej pobiec, żeby się jeszcze mocniej jakby przepalić. Nie chciałam walczyć za bardzo. Wiadomo, że słyszałam cichutkie kroki <laughs> za moimi plecami. Wiedziałam, że może być za chwileczkę mocniejszy finish. <laughs> Dzięki. Ale też wiedziałam, że wynik nie będzie jakiś rewelacyjny, więc starałam się po prostu dobiec z pozycją. Widać było, że wyniki nasze były lepsze niż w serii pierwszej, więc spokojnie można było dobiec do końca. W planach było, żeby po prostu nawet odpuścić całkowicie sezon halowy. Dlatego też cieszyłam się bardzo, że jadę na te mistrzostwa, bo jednak brakowało mi tej rywalizacji i startów. Na moim dystansie do tej pory udało mi się wystartować tylko na 400 metrów w formie przetarcia i niestety później już miałam dłuższą przerwę w pechowym momencie, bo to jednak najważniejsze tygodnie przed samym startem. Jutro będę oczywiście walczyć o jak najlepszą pozycję. Mam nadzieję, że przywiozę z tych mistrzostw medal, chociaż wszystko się może zdarzyć, trzeba szanować rywalki. Też są również wszystkie dobrze przygotowane. Ja również chcę jakby sprawdzić się jeszcze na tym dystansie i zobaczyć, co jeszcze zostało z mojej formy. Mam nadzieję, że nie jest tak źle, jak mogłoby się wydawać po prawie 2 tygodniach przerwy.